W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o prozdrowotnych właściwościach propolisu, potocznie zwanego kitem pszczelim. O ile większość z nas wie, czym jest miód, jak wygląda i jak smakuje, to propolis jest już dużo mniej znanym pszczelim produktem. Ale w zakresie oddziaływania na nasze zdrowie wcale miodowi nie ustępuje, a w niektórych płaszczyznach nawet go przewyższa. Czym zatem jest propolis, jaka jest jego funkcja oraz z czego się składa, że może wykazywać tak dobroczynny wpływ na nasze zdrowie? Szanowni Państwo, propolis w ulu spełnia różne funkcje. Przede wszystkim pozwala utrzymać temperaturę, odpowiednią wilgotność, a także służy jako środek do uszczelniania dla pszczół. W jego skład wchodzi czterdzieści procent wosków, czterdzieści procent żywic roślinnych, około osiem procent olejków eterycznych, siedem procent pyłków i pięć procent innych substancji organicznych. Więc jak widzimy, propolis posiada w sobie szerokie spektrum naturalnych substancji, które także wykazują szerokie spektrum oddziaływania na nasz organizm. Co w wielu przypadkach powoduje, że propolis jest bardziej skuteczny niż substancje ukierunkowane tylko i wyłącznie na jeden pojedynczy szlak metaboliczny, ale o tym zaraz. Jakie zatem właściwości prozdrowotne na nasz organizm wykaże propolis? Ponieważ jest to bardzo obszerny temat, dzisiaj opowiem Państwu, jak propolis wpływa na nasz układ immunologiczny. Ale ponieważ jestem lekarzem, a będę mówił o naturalnej substancji, oświadczam, że wszystko, co teraz usłyszysz, jest poradą niemedyczną. O wpływie propolisu na nasz układ immunologiczny powinniśmy wiedzieć tylko i wyłącznie o dwóch bardzo ważnych aspektach. Po pierwsze, propolis zwiększa aktywność oraz moc działania makrofagów. A co to są makrofagi? Makrofagi to komórki naszego układu immunologicznego, które jako pierwsze pojawiają się w miejscu, gdzie pojawia się zakażenie drobnoustrojami. Propolis zwiększa siłę działania tych komórek w zależności od dawki. Czyni je bardziej skutecznymi, co w konsekwencji przyczynia się do szybszego ustąpienia zakażenia. A oto dowód. Badanie z dwa tysiące piątego roku z Brazylii. Wpływ propolisu brazylijskiego i bułgarskiego na bakteriobójcze działanie makrofagów. W treści czytamy między innymi: Propolis z Brazylii i Bułgarii zwiększał działanie bakteriobójcze makrofagów w zależności od jego stężenia. Tutaj należy zaznaczyć, że makrofagi są uniwersalne w zakresie zwalczania drobnoustrojów, zatem propolis pomoże w każdym zakażeniu bakteryjnym. Ale ponieważ propolis ma także antybakteryjne działanie, nie wynikające z pobudzenia naszego układu immunologicznego, ale z jego bezpośredniego oddziaływania na komórki bakteryjne, to szerzej o antybakteryjnym działaniu propolisu powiem w następnym odcinku, żeby nie mieszać tematyki, bo dzisiaj mówimy tylko o układzie immunologicznym.
Natomiast druga, bardzo ważna zależność propolisu w stosunku do naszego układu immunologicznego to wspomaganie pracy naszej śledziony. Może na początku powiedzmy w ogóle, co to jest śledziona. Szanowni Państwo, możemy powiedzieć, że śledziona to taki ogromny węzeł chłonny i rzeczywiście pod względem budowy śledziona jest bardzo podobna do węzłów chłonnych. I niektóre funkcje śledziony i węzłów chłonnych także się pokrywają. Ale ponieważ mówimy o układzie immunologicznym, to o tej funkcji śledziony dzisiaj powiemy. Przede wszystkim śledziona syntetyzuje przeciwciała, zatem odgrywa ogromną rolę w naszej odporności. Skoro już to wiemy, co wspólnego ze śledzioną ma propolis? Otóż propolis w zakresie śledziony utrzymuje, a nawet poprawia funkcję układu immunologicznego poddanego przewlekłemu stresowi. A jak wiemy, przewlekły stres negatywnie wpływa na naszą odporność. Zatem propolis, blokując negatywny wpływ stresu na naszą śledzionę, umożliwia jej prawidłową pracę, a nawet ją usprawnia. A oto dowód.
Badanie z dwa tysiące dwunastego roku, Brazylia. Aktywność immunomodulacyjna propolisu na ekspresję T L R dwa i T L R cztery przez myszy przewlekle zestresowane. W treści czytamy. W tej pracy chcemy ustalić działanie propolisu u myszy z przewlekłym stresem. Oceniając ekspresję receptora T L R dwa oraz T L R cztery przez komórki śledziony i poziomy kortykosteronu jako wskaźnik stresu. Dalej czytamy. Propolis wywiera działanie immunomodulujące u myszy z przewlekłym stresem, przyczyniając się do rozpoznania mikroorganizmów i sprzyjając początkowym etapom odpowiedzi immunologicznej podczas stresu.
Aby podsumować tematykę propolisu, układu immunologicznego oraz śledziony, wystarczy zadać jedno pytanie. Czy jesteście Państwo często zestresowani i czy układ immunologiczny jest Wam potrzebny? Jest to najbardziej rzeczowe podsumowanie, jakie w tym temacie można postawić. Podsumowując, propolis pozytywnie wpływa na pracę naszego układu immunologicznego, aktywując makrofagi do walki z drobnoustrojami, a także umożliwiając śledzionie pracę nawet w trakcie przewlekłego stresu. Na dzisiaj to tyle i zapraszam Państwa do kolejnego odcinka.